Dzień dobry lub dobry wieczór. To zależy, kto o jakiej porze ogląda ten filmik. Dziś widzimy się już ostatni raz w tym starym roku. Tak czy inaczej, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku poruszymy sobie dość fajny temacik, który podsunęła mi jedna pewna osoba pod ostatnim filmem w komentarzu. Dzisiaj pogadamy sobie króciutko na temat kur rasy Leghorn. Tak więc jeśli jesteście zainteresowani, to serdecznie zapraszam Was do oglądania. Kurki są już tutaj w kurniku, bo jest już wieczór. Niektóre siedzą jeszcze sobie tutaj na ziemi w kurniku, a część z nich siedzi już sobie pięknie na grzędach. Ten dzisiejszy film ma na celu wyrazić taką moją główną opinię na temat kur rasy Leghorn. Nie będę tutaj nic owijał w żadną bawełnę i będę mówił to, co po prostu myślę. Tak więc zacznijmy od ich charakteru. Tutaj ten charakterek tych kurek mi się bardzo podoba. Może nie aż tak bardzo podoba, bo troszeczkę z tym przesadziłem, ale podoba mi się ich charakterek. A dlaczego? Dlatego, że ten charakterek mają taki nieco dziki, więc można powiedzieć i zarazem stwierdzić, że są to takie bardziej dzikusy. Mało tego, te kurki poruszają się energicznie oraz zwinnie. Dlatego gdy czasami otworzę sobie zagrodę i chcę wyjść, to te kury Leghorn sobie czasami uciekną, a zrobią to dość bardzo szybko. Teraz może przejdźmy do ich nieśności. Jak mówiłem we wczorajszym filmie, nieśność kur Leghorn jest bardzo dobra, ale tutaj co niektórych muszę zmartwić. Dlaczego? Bo nieśność tych kur jest bardzo dobra przez rok lub około rok, natomiast później ich nieśność może spaść, a oprócz nieśności może spaść również ich odporność i nie tylko. Oczywiście nie zawsze musi tak być, jak ja tutaj mówię, ale w większości przypadków tak rzeczywiście jest. Ja bym się bardziej cieszył, gdyby te kury niosły się nieco lepiej niż tylko przez okres roku lub około roku. Natomiast co poradzić? Taka jest rasa tych kur.
Taka jest ich nieśność i nic nie poradzimy. I pamiętajmy tylko o jednym. Kury to nie żadna maszyna czy tam fabryka i ona też czasami potrzebuje odpoczynku oraz regeneracji. Tak więc, co pod względem nieśności to mogłoby być nieco lepiej niż tylko przez rok. Tutaj jeszcze warto uwzględnić i dodać, że kury leghorn są kurami typowo fermowymi. A w związku z tym, że są kurami typowo fermowymi, to wiąże się to z tym, że ich odporność jest dość niska. Na fermach drobiu praktycznie są spełnione wszystkie warunki tak jak należy, na przykład taka temperatura. A czasami w naszych przydomowych kurnikach taką temperaturę w okresie zimy jest trudno utrzymać nawet chociażby na plusie. Ale przydomowy kurnik to nie żadna ferma. A to różnica. Dlatego gdy kury leghorn mają dość niską odporność, to są bardziej podatne na zarażenia się chorobami, wirusami i nieco gorzej znoszą na przykład takie warunki atmosferyczne czy hodowlane. Ja ogólnie to lubię praktycznie wszystkie kury, ponieważ zawsze każda rasa kur czy gatunek posiada swój taki wygląd, charakterek, takie zachowanie i na pewno w każdej rasie kur, czy chociażby gatunku znajdzie się coś takiego, co na pewno każdemu z nas się spodoba. No i co tutaj jeszcze powiedzieć? Kury leghorn moim zdaniem są dość fajnymi, przyjaznymi kurkami. Mają ten swój pewien charakterek, swój wygląd. Mi się podoba ich grzebień, który jest taki przechylony na bok, tak jak na przykład tutaj widzicie. Fajne jest też to, że te kury zużywają o wiele mniej paszy niż pozostałe inne kury, więc to jest dla nich jakby taki plus, bo mniej zjedzą. Jak poznałem kiedyś te kurki, to na początku zaskoczyło mnie głównie to, że te kury praktycznie nie posiadają instynktu kwoczenia. Oczywiście nieraz może się zdarzyć tak, że Kura leghorn usiądzie na jajach i zacznie je wysiadywać i później będzie mieć swoje własne pisklęta. Natomiast jest to rzadkością. Bynajmniej u mnie tutaj w hodowli nigdy kura leghorn nie usiadła na jajach i ich nie wysiadywała, ani nie wodziła piskląt. Po prostu są to kury typowo fermowe i są praktycznie pozbawione instynktu kwoczenia i są one jakby nastawione na produkcję jaj. No i to już by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, co miałem wam do powiedzenia. Za dużo tutaj może nie powiedziałem, ale powiedziałem to, co uznałem za stosowne. Tak więc kończymy ten dzisiejszy filmik. Ja wam życzę wszystkiego dobrego, samych sukcesów w hodowli i nie tylko. Ja was serdecznie pozdrawiam tutaj z Wiejską Zagrodą. I co? Widzimy się oraz słyszymy w kolejnym odcinku na tym kanale. I oczywiście serdecznie zapraszam tych, którzy są chętni na jutrzejszego live'a o godzinie 13:00. Trzymajcie się, no i cześć!